Wszystko będzie dobrze, tak? Zabierzecie go do szpitala i będzie dobrze.
Na razie w tym stanie nie możemy go nawet do karetki przenieść. Musimy go ustabilizować.
To moja wina. Znamy się od gnojka, jego w to wciągnąłem.
W to?
No, w sztuki walki. Ja mu je pokazałem. I się zajarał.
Zawsze tu jest tak ostro?
Nie no, na ogół jest normalnie, sportowo.
Przejmij.
To musiał być jakiś pieprzony wypadek.
Prawa źrenica nieaktywna.
Saturacja stabilna, wentylacja bez zmian.
Dobra, zmieniamy pozycję ciała, podnosimy głowę o trzydzieści stopni. Julka, załatwisz coś?
Mhm.
Podejrzewam wzrost ciśnienia śródczaszkowego. Musiał doznać jakiegoś urazu głowy. Dajemy setkę manitolu dwudziestopięcioprocentowego.
Dobra.
Tętno sto trzydzieści dwa. Przy wzroście ciśnienia w czaszce powinno maleć, chyba że on coś wziął. On jest na jakimś stymulancie? Jeżeli coś wziął, to muszę wiedzieć co, bo od tego zależy, czy przeżyje.
No, widziałem, że coś brał przed treningiem, ale... No ale nie pytałem, nie, nie wiem, co to było.
A kto może wiedzieć?
Mike. Mike mu to dał. Ale nie wiecie tego ode mnie i spieprzajcie stąd jak najszybciej.
Dobra. Potwierdzamy drożność rurki, podtrzymujemy wentylację, jak parametry się utrzymają, zabieramy go do karetki.
Okej.
Ja nie mogę czekać. Chłopaki się niecierpliwią. Wiesz, że poszło z górą na mnie.
Co jest, kierowniku?
Wiem, że chłopak coś wziął, muszę wiedzieć, co to jest.
A co jestem, niania? Skąd ja mam wiedzieć? Ludzie tu przychodzą poćwiczyć, a jak debil coś zarzucił, to niech cierpi. Zabierajcie go stąd.
Wiem, że dostał to od ciebie.
Nie wiem, co wam nagadał ten gówniarz.
Muszę wiedzieć, co to jest.
Powiedziałem raz, że nie wiem.
Od tego zależy jego życie. Co, to nie są zwykłe treningi, nie?
A jakie niby niezwykłe?
Wojtek, chłopak nam się pogarsza.